Nazywam się Ola Kot, tak jakby drapanie to ja mam we krwi.
Proszę, zajmij miejsce.
A gdzie ja jestem?
Jesteś w ośrodku szkoleniowym dla nowych ambasadorów LOTTO. Za chwilę przystąpisz do dwóch wyzwań. Jeśli je wykonasz, dowiedziesz, że jesteś odpowiednią osobą do szerzenia mody na drapanie.
Nazywam się Ola Kot, tak jakby drapanie to ja mam we krwi.
Bardzo zabawne, Olu Kot. Ta cecha przyda ci się w przyszłych sądach ulicznych, jeśli oczywiście zdasz nasz test. Za moment usłyszysz pytania z dwudziestopięcioletniej historii zdrapek. Do wyboru masz odpowiedzi A i B. Jeśli nie wiesz, to strzelaj, ale lepiej nie przyznawaj się do tego.
Okej, dobra.
Czy często drapiesz zdrapki?
A często, jak sobie tak jeżdżę po Polsce, to często sobie w różnych miejscowościach kupuję zdrapki i drapię.
Świetnie, to dobrze rokuje. Zaczynajmy. Czy jesteś gotowa?
Tak, oczywiście, jestem gotowa.
Kiedy zadebiutowały zdrapki LOTTO? A. Wrzesień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, B. Kwiecień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Hmm, te pytania wcale nie są takie proste, ale we wrześniu mam urodziny, więc stawiam na wrzesień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Dobrze!
Jak nazywała się pierwsza zdrapka LOTTO? A. Zodiak, B. Kosmos.
To akurat proste, wiem, Zodiak na sto procent. Wiedziałam.
Teraz zadanie prawie jak z matury.
O nie.
Dzisiaj ma premierę nowa zdrapka. Która to zdrapka w kolejności, pamiętając wszystkie poprzednie z dwudziestu pięciu lat? A. osiemset dziewiąta, B. siedemset dwudziesta dziewiąta.
Hmm, chyba będę strzelać. Chociaż nie wiem, miałam nie mówić, jak będę strzelać. To A. O nie. Idźmy dalej.
Ile wynosi najwyższa możliwa wygrana w zdrapkach? A. dwa miliony, B. pięćset tysięcy złotych.
Hmm, myślę, że zdecydowanie dwa miliony.
Ile wynosi kwota wypłaconych wygranych od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku? A. osiem miliardów, B. dziesięć miliardów.
Hmm. E, nie wiesz, gdzie strzelaj w B. B. Dobrze, <laughs> to jest dzisiaj mój szczęśliwy dzień.
Bardzo dobrze. Test wiedzy zaliczony. Teraz czas na test zdrapania.
To chyba pójdzie mi jeszcze lepiej.
Teraz musisz pokazać, że masz ten pazur albo jak wolisz.
Ten pazur albo jak wolisz. Ważne, byś zdrapała dwadzieścia pięć zdrapek w jak najlepszym czasie. Gotowa?
Czekaj, czekaj, przecież ja znam ten głos.
Konrado!
O nie, zepsuł się zmieniacz głosu. Tak, to ja. Zrobiło się niezręcznie.
No to chodź tutaj do mnie, będziemy sobie drapać razem.
Dobra, w tej sytuacji nie ma wyjścia. Daj mi chwilę, zaraz przyjadę.
A to co, to, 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 to ciebie tutaj nie ma?
Tak, mam dziś pracę zdalną, ale spokojnie, zaraz podjadę skuterem.
Nie, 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 nie kończ, nie kończ.
Tak, tak, skuterem.
No to bądź ostrożny, czekam tu.
Cześć, Ola.
Cześć!
Widzę, że jesteś cała w stresie.
Uff.
Słusznie, zaraz przekonamy się, kto jest mistrzem w zdrapywaniu.
Ja myślę, Konrado, że no sorry, ale ja nawet zabrałam tutaj ze sobą swoje klucze od domu, a przy nich mój szczęśliwy zdrapak, także bój się.
Przekonamy się.
Dobra.
To co?
Trzy, jeden, start!
Dwa, jeden, start! Pamiętaj, że czas cały czas odmierza wynik, a do celu jeszcze daleko.
Muszę zmienić rękę.
Zmienię narzędzie.
Gwiezdną kasę drapię. Tu jest aż dwa miliony do zgarnięcia.
Aha. Ola, przyznam ci, że kibicuję ci całym sercem, chociaż sobie też troszkę kibicuję, ale mam wrażenie, że marne szanse mam.
Ale troszkę mniej! Droga do miliona.
A, myślę, że na razie walka jest wyrównana.
Jestem... Jestem chyba lepsza. Ha! Mam to. Proszę bardzo. Wszystkie zdrapane.
Olu, drapiesz jak błyskawica.
Wygrałam, wygrałam.
Gratuluję. Nie pozostaje mi nic innego, jak w imieniu LOTTO powitać się w świecie zdrapek i ogólnie w rodzinie.
Mhm.
Gratuluję.
Mm, dziękuję. To ogromny zaszczyt usłyszeć takie słowa z ust prawdziwego weterana.
Reprezentuj LOTTO, powodzenia, a ja muszę lecieć. Adios!
No to pa! dwadzieścia pięć zdrapek zdrapanych z okazji dwudziestopięciolecia zdrapek. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Dajcie znać koniecznie w komentarzu. Życzę Wam wysokich wygranych. I co? Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa! I dajcie nam suba.